Witam Państwa serdecznie. Zapraszam na wystawę moich prac w Galerii Schody od czternastego do dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwunastego roku. Tytuł wystawy mm, nosi nazwę Zderzenie Światów. Jest to mm, połączenie świata realnego ze światem mojej wyobraźni. Styl, styl tych prac jest to realizm fantastyczny. Prawdę mówiąc, to, to tworzę od urodzenia. Od, a moim, moją inspiracją jest, jest życie, życie, które mnie otacza. Moimi, moim wzorcem są tacy artyści jak właśnie Zdzisław Beksiński czy Geiger. A, a jakby te obrazy posiadają cechy surrealizmu, ale ten, ten surrealizm jakby odzwierciedla taką, myślę, wrażliwość na, na właśnie na świat, na świat otaczający i jest w tym, jest w tym bunt przeciw rzeczywistości. Ta wrażliwość, ta wrażliwość jest właśnie mnie na, na to, co, na to, co ta, na to, co mnie otacza i, i są pewne rzeczy, które po prostu jakby nie mam na nie wpływu, ale, ale próbuję je zwalczać właśnie przez te obrazy swoją metodą. No i myślę, że, że, że moja twórczość jest taką dla mnie wolnością, jakby odizolowaniem się od, od tych problemów życia codziennego. I właśnie to, to wynika właśnie z tej wrażliwości na to, co się dzieje, co mnie otacza. To jest właśnie jakby, zaprze-, jakby zaprzeczenie, ten, ten świat mroczny, który, który tutaj można zobaczyć, tak naprawdę jest jakby samym w sobie zaprzeczeniem do, do, tych, do tego negatywnego świata. I on, i on właśnie odzwierciedla, myślę, że on odzwierciedla moją osobowość, że, że to jest tak na przykład jak przy niektórych obrazach, przypuśćmy społeczeństwo w skowronkach, jest to właśnie, myślę, że idealny przykład tego, co, o czym mówię, bo nazwa wskazuje na to, że to są szczęśliwi ludzie, ale, ale tak naprawdę jeśli ktoś zobaczy ten, jeśli ktoś popatrzy na ten obraz, to odnosi, odniesie zupełnie inne wrażenie. I, i właśnie Poza tym ten świat mroczny jakby charakteryzuje się tym, a, a może inaczej jest, jest mm, chciałbym ten, ten świat, który, ten mroczny świat jest, jest to taki rodzaj jakby gry z odbiorcą. I przez, przez właśnie przez taki mrok, niedopowiedzenie, on, on, on ma na celu y, y, właśnie jakby y, takiej właśnie, myślę, że gry z, z, gry z, z, od, z odbiorcą, żeby on po prostu sobie jakoś tam, nie wiem, przez te niedopowiedzenia coś sa, samemu sobie dopowiedział, żeby on, żeby ten odbiorca w jakoś własny sposób wnikł, wnikł w ten obraz, w, tę, w tą moją twórczość. I, myśl, i, i, i to jest, myślę, że to jest takie właśnie szczere, że to nie, nie, to nie jest taka jakby zabawa, tylko to jest, yy, można powiedzieć, taka moja opowieść o, o życiu, o tym, co mnie otacza. I, i myślę, że jeśli, jeśli ktoś yy, przyjdzie i zobaczy te obrazy, myślę, że odniesie w pewnym momencie takie właśnie wrażenie, że, że to tak jest. Dokładnie. Jest to chęć wciągnięcia odbiorców w mój świat. W, w świat, no, oczywiście w świat fantastyczny, świat fantastyki, ale, ale jest, jest to właśnie takie zderzenie świata realnego z, ze światem mojej wyobraźni. Jest, jest to świat fantastyki, ale, ale myślę, że nie do końca. Przez to właśnie, że, że te, mm, że jednak, że jednak jest, są w nim cechy realizmu życia, życia właśnie tego na, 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 tym, re, na tym realnym świecie. Ten potępiony rycerz, myślę, że też jakby są w nim cechy surrealizmu. I on, on odsłania właśnie taki jakby jest potępiony, ale, ale i, i nawet ta, ta, prawda, ta mm, biała chorągiewka oznacza, oczywiście wiadomo, co ona oznacza, mimo, mimo to on jakby jest y, dumny z tego, co, co, co się wydarzyło, co, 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 co się stało właśnie. Zapraszam Państwa na wystawę do Galerii Schody przy ulicy Nowy Świat trzydzieści dziewięć w Warszawie. Wystawa odbędzie się od czternastego do dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwunastego roku.